O! Już jest dobrze, let's go! De Kevin! Tak jest! To już jest bardzo dobry traf. <laughs> Trzeci raz trafiony Akunia i ktoś mi pisał, Meksu trafisz Akunię. Tak jest! Tak jest! Jeszcze trafiliśmy go! Ale teraz dało tych foderków, wam powiem. Let's go. Hummels sup. I tak go nie chciałem.
Albo trafiam Akunię pierwszy raz. <laughs> Tak zwany pik dla widzów.